Witam wszystkich serdecznie. Zostałam poproszona o wykonanie takiej szydełkowej ozdoby na stópki i taką pokażę również na tym filmiku. Co nam będzie potrzebne? Kordonek znanej firmy, tutaj jest podana. Kordonek jest ciut grubszy, widzę. Bardzo mało idzie na tego typu ozdóbki. Myślę, że nawet jedna trzecia kordonka nie poszła, także jeden taki kordonek powinien spokojnie starczyć na dwie takie ozdoby. Szydełko półtorej milimetra. Oczywiście nożyczki, guziki, ponieważ ta ozdoba będzie zapinana tutaj na kostce na guziczek. Ja akurat użyję takich guzików o, i pokażę, uciekł mi, z uchem taki guziczek i pokażę, jak wrabiać taki guzik za pomocą szydełka. Nie będzie potrzebna nam nawet igła. Natomiast jeżeli nie mają Pani takich guzików, tylko tradycyjne, trzeba właśnie się w tradycyjne zaopatrzyć i igłę z dużym uszkiem, przy czym trzeba pamiętać, żeby ta igła swobodnie przeszła przez dziurkę. Chyba już wszystko powiedziałam, co nam jest potrzebne. Zabieramy się za pracę. Projekt wygląda na skomplikowany, ale myślę, że sposób, w jaki pokażę, będzie dosyć prosty. Ozdoba jest dosyć ciekawa. Myślę, że taka typowo na letnie spacery po plaży. I zabieramy się za pracę. Zaczynamy od pętelki. Robimy pętelkę. Zmniejszam moją pętelkę, wkładam szydełko i proszę zrobić tylko cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten króciutki łańcuszek zamykamy w kółko, czyli szydełko wbijamy w pierwsze oczko, od którego zaczynaliśmy pracę, przybliżamy do siebie pętelki. Tą włóczkę początkową odkładam na bok, żeby mi na dół, tak żeby mi nie przeszkadzała. Przybliżamy do siebie pętelki i robimy oczko ścisłe, łapiąc włóczkę na szydełko i przeciągając przez te dwie pętelki. Powstało nam takie naprawdę malutkie kółeczko, myślę, że widać. I teraz w tym kółeczku będziemy osadzać półsłupki. A więc pierwszy rząd naszej robótki proszę zacząć od jednego oczka łańcuszka i następnie bez narzutu wbijamy od razu szydełko w środek tego kółeczka Są to małe formy, ponieważ jest, pracujemy na cienkim metalowym szydełku i cienkim kordonku, więc to wszystko może być takie niewyraźne, ale myślę, że tłumaczenie od razu pomoże Paniom zorientować się, gdzie i co pokazuję. Szydełko wbijam w środek tego kółeczka, przy okazji przytrzymuję włóczkę początkową wzdłuż krawędzi palcami, żeby ją wrobić w robótkę. I w naszym kółeczku proszę zrobić siedemnaście półsłupków. Ja zrobię to na żywo. Pierwszy półsłupek, jedno oczko tak, jedno oczko łańcuszka. Pokazałam? Pokazałam. <laughs> Jeszcze muszę się upewnić. Jedno oczko łańcuszka i siedemnaście półsłupków. Te oczko łańcuszka jest nam potrzebne, ponieważ zakończymy wbijając szydełko, zakończymy ten rząd wbijając szydełko właśnie w to pierwsze oczko. Trzy słupki mam zrobione, cztery, pięć, układam sobie włóczkę tą, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Jeżeli mało miejsca mamy w tym kółeczku, to ściągamy te półsłupki, żeby było jeszcze miejsca na zrobienie. trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Rozciągam troszkę tą małą postać kółeczka. Rozciągam troszkę i mm, próbuję ustawić ostrość. Rozciągam kółeczko i szydełko wbijamy, żeby połączyć ten rząd, w pierwsze oczko, od którego zaczynaliśmy pracę. W to pierwsze pojedyncze oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe, czyli łapię włóczkę na szydełko i przeciągam przez pętelki.
Pierwszy rząd zrobiony, drugi rząd proszę zacząć od sześciu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie narzut i w każdym półsłupku, który wykonywaliśmy, proszę zrobić po jednym słupku, a więc w następne oczko wbijam szydełko w oczko obok zaraz za tym łańcuszkiem. Troszkę to tutaj się skręciło, ale wyciągam pętelkę. Troszkę proszę ujarzmić te kordonki i robię słupek. Za każdym słupkiem proszę wykonać trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Dalej narzut i w następnym oczku kolejny słupek i tak w każdym oczku proszę zrobić słupek, który będzie oddzielony trzema oczkami łańcuszka. Narzut i siedemnaście słupków. Zrobię teraz pauzę i pokażę, jak połączyć drugi rząd. siedemnaście słupków zrobionych, drugi rząd jest prawie skończony. Mam wykonany właśnie tutaj ostatni słupek. Za tym słupkiem, tak jak za każdym, trzeba zrobić jeszcze trzy oczka łańcuszka i łączymy, wbijając szydełko w ten pierwszy łańcuszek, który składał się z sześciu oczek. Od podstawy odliczamy trzy oczka. Raz, dwa, trzy i właśnie w to trzecie oczko łańcuszka wbijamy szydełko i robimy oczko ścisłe. O właśnie. Teraz, żeby zacząć następny rząd, rząd trzeci, musimy zrobić dwa oczka ścisłe w lewo, czyli wbijam szydełko w pierwsze oczko obok i robię oczko ścisłe. I w drugie oczko obok i robię również oczko ścisłe. Wtedy tym sposobem doszliśmy do miejsca pomiędzy pierwszym słupkiem w rzędzie poniżej, a drugim. I właśnie od tego miejsca rozpoczniemy trzeci rząd. Trzeci rząd proszę zrobić, zacząć od wykonania pięciu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Na następnym łańcuszku pomiędzy drugim a trzecim słupkiem te łańcuszki, które składały się z trzech oczek, wbijamy pod, wkładamy tak jakby w dziurkę pod ten łańcuszek szydełko i robimy tutaj jeden półsłupek. Jeden półsłupek. Półsłup, półsłupek był wykonany taki tradycyjny, bez narzutu. I właśnie tak będzie wyglądał ten trzeci rząd. Za każdym półsłupkiem proszę zrobić również trzy oczka łańcuszka i półsłupek następny pomiędzy następnymi słupkami na następnym łańcuszku rzędu poniżej. Wbijamy i robimy. I znów trzy oczka łańcuszka. Zerkamy na następny łańcuszek rzędu poniżej i półsłupek. I tak proszę zrobić do samego końca ten trzeci rząd. Pokażę, jak połączyć go w całość po pauzie. Trzeci rząd prawie skończony. Mam wykonany ostatni półsłupek i ostatnie trzy oczka łańcuszka. Ten rząd łączymy, wbijając szydełko w pierwszy łańcuszek, który składał się z pięciu oczek, i od podstawy odliczamy dwa oczka. Raz, dwa. I właśnie w to drugie oczko wbijamy szydełko i przybliżamy do siebie pętelki. Robimy oczko ścisłe. Żeby zacząć rząd czwarty, również musimy zrobić dwa oczka ścisłe w lewo. Czyli wbijam szydełko w oczko obok i robię oczko ścisłe. I jeszcze jedno oczko, oczko ścisłe. Rząd czwarty zaczniemy od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie proszę zrobić narzut i w dziurce pod tymi trzema oczkami łańcuszka wbijamy szydełko i tutaj robimy dwa słupki łączone górą. Czyli wyciągam pętelkę długą i zaczynam przerabiać tak jak zwykły słupek, dzięki czemu tyle, że nie dokańczam go. Przerabiam tak jakby słupek tylko do połowy, dzięki czemu powstały mi dwie pętelki na łańcuszku, yy, <laughs> łańcuszku, na szydełku. Następnie narzut, znów to samo, w tą samą dziurkę wbijam szydełko, znów wyciągam pętelkę, przerabiam to, co wyciągnęłam, tak jakbym wykonywała słupek tylko do połowy. Dzięki temu mam trzy już pętelki na szydełku i dopiero teraz łapię włóczkę na szydełko i przeciągam przez te wszystkie pętelki.
Zrobiliśmy dwa słupki łączone górą, ale na każdym innym łańcuszku tutaj, w rzędzie poniżej, będziemy wykonywać trzy słupki łączone górą. Tutaj z racji tego, że zaczynaliśmy ten rząd trzema oczkami łańcuszka, trzeba było zrobić tylko dwa słupki. Każdy taki motyw, każde takie trzy słupki łączone górą będziemy oddzielać zawsze pięcioma oczkami łańcuszka, czyli robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za tymi pięcioma oczkami narzut, zerkamy na następny łańcuszek i w dziurce pod następnym łańcuszkiem wbijamy szydełko i robimy tutaj trzy słupki łączone górą. Wyciągam pętelkę, łapię szydełko i przerabiam tylko do połowy, tak jakby, pierwszy słupek, narzut, znów w tą samą dziurkę wbijam szydełko i przerabiam te dwie pętelki tylko do połowy i znów narzut, bo mam tylko dwa słupki przerobione do połowy, więc muszę jeszcze trzeci w tym samym miejscu zrobić. Przerobiłam trzeci do połowy, w związku z czym muszę teraz połączyć wszystko w całość, narzut i przeciągam przez wszystkie pętelki. Powstały nam trzy słupki łączone górą. Tak jak mówiłam, za tymi trzema słupkami pięć oczek łańcuszka i przechodzimy do następnego, następnej dziurki. I tak w każdej dziurce, którą tutaj widzimy, trzeba zrobić trzy słupki łączone górą. Na takich e, małych formach i cienkich szydełkach i kordonkach może to się troszkę wszystko zlewać, ale nabiorą panie wprawy. Tak proszę zrobić w każdej dziurce i pokażę, jak połączyć ten rząd. Nieco inaczej będzie łączenie wyglądało. Więc proszę zrobić do momentu ostatnich trzech słupków łączonych górą w ostatniej dziurce tutaj. Pauza. Tak jak wspomniałam, koniec rzędu czwartego będzie zupełnie inaczej wyglądał, ponieważ nie będziemy zakończać oczkiem ścisłym, tak jak w poprzednich rzędach, tylko będzie to troszkę inna metoda. Mam wykonane ostatnie trzy słupki łączone górą. Całość wygląda już w ten sposób.
Za tymi ostatnimi słupkami łączonymi górą proszę zrobić dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Następnie narzut i szydełko wbijamy w pierwszy motyw tych słupków łączonych górą. Tutaj w miejsce tego łączenia. Tutaj wbijamy szydełko i robimy jeden słupek. Czyli wyciągam pętelkę i przerabiam po prostu słupek. Dzięki tej metodzie jesteśmy już od razu na środku, w miejscu, od którego właśnie powinniśmy zacząć. Nie trzeba będzie wykonywać oczek ścisłych, żeby zacząć rząd piąty. I właśnie to nam troszkę ułatwi sprawę, ponieważ rząd piąty będzie się zaczynał już od razu tutaj w tym miejscu. I proszę zrobić trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Te trzy oczka łańcuszka zastępują pierwszy słupek. Następnie narzut i w tym miejscu, od którego wychodziły te trzy oczka łańcuszka, czyli tutaj, można powiedzieć w oczko tego słupka, który jest tak po skosie, tutaj wbijamy szydełko i tutaj robimy jeszcze jeden słupek, czyli obok siebie są dwa słupki. Następnie przejdziemy do wykonania siedmiu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem oczek łańcuszka. Proszę zrobić znów narzut i znów w tym miejscu, gdzie były te dwa słupki, te pierwsze, wbijamy szydełko i tutaj wykonujemy znów dwa słupki. Czyli pierwszy słupek, wygląda to tak, narzut i znów w tym samym miejscu, gdzie były wszystkie poprzednie, drugi słupek. Taki motyw będziemy wykonywać jeszcze w dwóch miejscach. Dokładnie wytłumaczę, w którym łańcuszku tutaj ma on powstać. <clears throat> Zawsze taki motyw będziemy poprzedzać i zakańczać trzema oczkami łańcuszka, a więc za tymi dwoma słupkami proszę zrobić trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Te trzy oczka łańcuszka zawieszamy na pierwszym następnym łańcuszku. Pod ten łańcuszek albo w środkowe oczko, tutaj to już takiego dużego znaczenia nie ma. Wbijamy szydełko pod ten łańcuszek i robimy półsłupek. Będziemy zawieszać nasze łańcuszki półsłupkami, zwykłymi półsłupkami.
Za tym półsłupkiem proszę zrobić pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zerkamy na kolejny łańcuszek i tutaj robimy również półsłupek. Pięć oczek łańcuszka, półsłupek. Znów proszę zrobić pięć oczek łańcuszka. pięć. Zawieszamy na kolejnym łańcuszku. W związku z tym mamy już dwa łańcuszki zrobione. Jeszcze musimy zrobić dwa. Więc jeszcze pięć oczek łańcuszka, pięć oczek łańcuszka i zawieszamy na kolejnym łańcuszku rzędu poniżej. Mamy już trzy łańcuszki. Następnie proszę zrobić znów pięć oczek łańcuszka i zawieszamy na łańcuszku następnym półsłupkiem. I właśnie każdy taki motyw, ich będzie trzy w tym rzędzie, oddzielamy czterema takimi seriami łańcuszków. Każdy łańcuszek składa się z pięciu oczek i każdy jest zawieszony półsłupkiem. Natomiast kiedy już zrobimy te cztery łańcuszki, już na następnym łańcuszku z kolei proszę zrobić nasz motyw tutaj, ten, który robiliśmy. Tak jak mówiłam, każdy motyw poprzedzamy i zakańczamy trzema oczkami łańcuszka. A więc raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, narzut i pod kolejnym łańcuszkiem, który tutaj mamy z kolei, narzut, wbijam szydełko i robię nasz motyw, który tutaj wykonywaliśmy, czyli dwa słupki, pierwszy pod tym łańcuszkiem i drugi, siedem oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, narzut i znów pod tym samym łańcuszkiem kolejne dwa słupki, dwa zwykłe słupki. Za tymi dwoma słupkami, tak jak tłumaczyłam wcześniej, robimy trzy oczka łańcuszka. Te trzy oczka łańcuszka zawieszamy na pierwszym łańcuszku półsłupkiem, zwykłym półsłupkiem i robimy kolejne cztery takie łańcuszki, które tutaj wykonywaliśmy pomiędzy tymi motywami. A więc teraz robimy cztery łańcuszki. Każdy łańcuszek składa się z pięciu oczek i jest zawieszony półsłupkiem. Po czterech łańcuszkach robimy kolejny taki motyw. Ja zrobię teraz pauzę na dokończenie tego i pokażę, jak połączyć ten rząd. To już koniec tej części. Mam nadzieję, że filmik był pomocny. Zapraszam na drugą część tego instruktażu. Wystarczy kliknąć tutaj. Regularnie dodaję również nowe filmy. Łatwiej będzie je Wam znaleźć, gdy zasubskrybujecie mój kanał. Dziękuję za uwagę.